Siemanko, dzisiaj zobaczymy, jak zrobić skiny. Idziemy do... Gdzie są mapy, bo to się trochę zmieniło. O. Idziemy do house'a. Idziemy tu. I mamy Sleep Pony. Kolejny skin. Idziemy do najnowszego chapteru Elite i zdobywamy Nighta. Idziemy do Forest. Ok, idziemy, idziemy, idziemy. Tutaj. I tutaj. Chcemy Driven. Widzę, widzowie. I ostatni już na dziś idziemy do outpostu, który jest tu. Tu idziemy. A, zapomniałem, nie to w tym miejscu. O, tutaj. I mamy Soldier Bill. Berry. Widzimy się, jak już będę pokazywał te skiny. Tak wygląda Sleepy Pony. Tak wygląda Night. Tak wygląda Soldier Berry. Sorka ludzie, ale patrzcie, jak chcę dostać Rivena, to mi się dzieje takie coś i nie mogę. Więc mieliście tam zobaczyć. Idziemy do kolejnej gry. Jesteśmy już po przerwie. Idziemy tu. Dostajemy Paul Penguin. Idziemy zobaczyć go w Badgesach. Tak wygląda ogólnie w Badgesach, go nie ma. Jakbyście wiedzieli. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia. Pa, pa!